Chciałem, odpowiadając na Państwa pytania, czy to prawda, chciałem odpowiedzieć, że dzisiaj o godzinie 11:50 otrzymałem pismo rozwiązujące ze mną umowę o pracę w trybie natychmiastowym. Pismo podpisane przez dyrektora szpitala pana Twardowskiego, w którym to piśmie podaje się powody, dla których w trybie natychmiastowym tą umowę cywilnoprawną rozwiązuje się, bez zachowania nawet trzymiesięcznego terminu. I te powody to jest cały szereg uwag do strony formalnej umowy, która między szpitalem a mną funkcjonuje od 2009 roku z późniejszymi zmianami. Chciałbym tutaj zauważyć, że ta umowa była wielokrotnie przez prawników, tych samych, którzy teraz twierdzą, że ona jest sprzeczna z prawem, opiniowana pozytywnie i nie ja tą umowę konstruowałem, tylko poprzednie dyrekcje szpitala. Natomiast pan dyrektor jako powód rozwiązania umowy w trybie natychmiastowym z ważnych powodów, jako główny powód podaje, zacytuję Państwu, utratę zaufania wobec pana jako osoby koordynującej pracę oddziału chirurgii dziecięcej z pododdziałem urologii dziecięcej Samodzielnego Szpitala Wojewódzkiego na podstawie umowy z dnia 1 października 2009 roku o świadczeniu usług poprzez, ta utrata zaufania miała miejsce poprzez dyskredytowanie decyzji dyrekcji szpitala w zakresie reorganizacji szpitala, mówię tutaj w skrócie, przed instytucjami zewnętrznymi oraz osobami zatrudnionymi w samodzielnym szpitalu. Na przykład pismo skierowane do dyrektora Lubuskiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia Stanisława Łopacza. To jest, proszę Państwa, pismo, które po zebraniu konsultantów wojewódzkich i ordynatorów oddziału pediatrii z całego województwa, które miało miejsce w Urzędzie Wojewódzkim, wystosowałem, wskazując tam na pewne dążenia do ograniczenia dostępności do świadczeń i pewne niekonsekwencje w funkcjonowaniu opieki pediatrycznej. Podkreślam, że to pismo stosowałem jako konsultant wojewódzki, a więc osoba podległa wojewodzie, a nie dyrektorowi szpitala i nikt nie zabroni mi wyrażania opinii w tej materii. I drugi powód to zainicjowanie w 2011 roku rozmów z lekarzami o specjalności z dziedziny nefrologia dziecięca. No więc jeżeli zainicjowanie działań zmierzających do poprawy dostępności świadczeń i do poprawy opieki nad dziećmi jest rzeczą karygodną, to proszę Państwa, mogę oświadczyć tylko tyle, że te wszystkie zarzuty uważam za w pełni bezzasadne.
Chcę, korzystając z okazji, przeprosić wszystkich pacjentów, właściwie dzieci, które przez 30 lat prawie, bo za kilka miesięcy minęłoby 30 lat, jak tu jestem w Gorzowie, zaopatrywałem tak, jak umiałem, nie szczędząc swojego czasu, ani swoich współpracowników. Mam nadzieję, że gdzieś w jakiejś formie będę mógł nadal tym dzieciom pomagać. Na koniec chciałbym dodać, że moje wymówienie czy rozwiązanie zamknęło się w ten sposób, iż pan dyrektor oświadczył, że nie będzie ze mną rozmawiał na temat tego wymówienia, co dość dobitnie świadczy o stronie przeciwnej.